Hej, siema wszystkim, tu kamruz, witam was w kolejnym odcinku serii zagrajmy w Mount and Blade Warband i wszyscy przed nami spieprzają, ale jesteśmy zajebiści. Dobra, mamy dziewięćdziesiąt jeden luda, mamy Rolfa, Hurdur, kolejna próba podbicia zamku. Aha, aha, aha. Nie chcę widzieć waśni. Sorry, Bunduk. Mamy mało żarcia, chodźmy tutaj. I robimy oblężenie kolejne, part dwa. W tym przypadku mamy mniej i czwórek, mamy więcej i dwójek. Już przydałaby się jeszcze jedna bitwa jakaś. Porównajmy nasze jednostki. Mamy szansę to wygrać. Na duże. Myślę. Robimy. Dobra. Oblężenie. Czy mogę zrobić jakieś lepsze oblężenie? W ogóle? Niech mi tylko napisy znikną. Zaplanuj bitwę. Okej. To nie dla mnie. Ustal kolejność broni. O, to jest dobre. Piechota. Użyj tarcz. O! Wszyscy biorą tarcze. Mhm. Dobra. Zajebiście. Mm. Do boju. Teraz będę używać tarcz. I może nie będziemy tak stratni. W ten sposób. Wtedy tego nie ogarnęliśmy. Naprzód! Ja ich wystrzelam. Opa. Przynajmniej tyle, ile mogę. A, już nasi giną. Dobra, wbijają się w nich. W sumie strzelam, póki mam jeszcze zasięg. Trafiłem swojego. Kurwa. Dobra. Do ataku! Chcę zobaczyć nieb- na niebiesko w końcu.
A, to nie jest dobre. Dobra, nasi się już zostają, zaczynają mordować. To aż tyle. Podbijmy ten pieprzony zamek. Mamy początkowo przewagę liczebną. Bierzmy to pod uwagę. Dobra, tam nie mam jak strzelać. Tutaj zabi- zabijajmy ich. Dobra, nasi się chyba dostali. Nie mogę go ubić. Kuźwa, zasłaniają mi wszyscy. O! Pięknie. Dobra, tu jest już martwy. Dobra, pozostaje mi tylko wbić się z nimi i mordować. Dobra, wbiliśmy. Pięknie. Powybijamy tych strzelców. Mam teraz dobrą okazję. O chuj. Dobra. Nie, nie wiem, jak wygląda sytuacja. A, to we mnie łucznicy walili. Ale mam tutaj dobrą osłonę. Bum. Dobra, martwy. Dobra, udało nam się. Kończymy to. Druga próba ataku została zakończona sukcesem. Zajebiście. Rozpoczynamy swoje własne państwo. Nasz pierwszy zamek został podbity. Dzisiaj zdobyliśmy pierwszy zamek. Jutro cały świat. Victory! Fuck yeah! O mój Boże. Okej. Nikogo z nich nie chcemy mieć. Ale oh my fucking god. Przejrzyj łupy. Mhm. Tam nic ciekawego. O. Nie, nic ciekawego. Ten zamek jest nasz. Komu pragniesz oddać to Leno? Dla mnie oczywiście.
Aha. Zamek na możesz umieścić to wojsko, aby bronić go przed wrogiem, który chciałby dokonać kontrataku. Powinieneś to wybrać, czy sam będziesz władać zamkiem, czy razem z nami się nim wierny wasal. Nie chcę plądrować, chcę kontynuować. I zatrzymuję dla siebie. Ej, co jest? Nie chcę nikomu oddawać. Co jest? No ale naszym pierwszym zostaje ministrem Jeremus. Jak nazywamy swoje królestwo? To jest dobra rozkmina. Jak nazywamy swoje królestwo? Nie mam kompletnie pojęcia, jak nazwać. Hmm. Nazwa dla naszego królestwa. Szkoda, że nie mogę zastopować filmiku i wymyślić sobie. Mm, jakie na, jaką nazwę będzie nosić twoje królestwo? Hmm. Jak? Jak wymyślić? Jaką nazwę nazwać? To jest ciężka rozkmina. Myślę, że... Hmm. Może z jakiejś... Z jakiegoś filmu? Z jakiejś baśni? Ho. Wiem! <laughs> Wiem, jak nazwać. Ku czci najlepszego wokalisty na świecie. Nazwę tą krainę Scotland. To będzie kraina wypełniona miłością i pokojem. Tylko żeby do tego doszło, trzeba podbić cały świat, żeby nie mieć wrogów. Wtedy będzie pokój. <laughs> Ha, nazwę Scotland. O, tak mi się podoba. Szkoda, że nie ma, nie mam wasala, który się nazywa Scatman John. Jej. Kiedy się zbliżasz, zostałeś zauważony przez zamkową straży, które witają, otwiera bramy swojemu królowi. Kurwa, jestem zajebisty. I zostali lorda. Chodźmy zobaczyć. Ej! Mam... O, Palantinus, no stary, ale se dziewuchę znalazłeś. Aha. Sir Kamruz, zakładam, że jako człowiek honoru zezwolisz członkiniom szlacheckiego rodu powrócić do rodzin, nie domagając się okupu. <laughs> Przyjmujesz błędne założenie. Co to to niby ma być? Wybacz, musiałaś e, skontaktuj się z rodziną w sprawie okupu, moja damo.
Ajaj. Cześć, Palantinus, co u ciebie? Czemu minus osiem? Czy masz jakieś pomysły na wzmocnienie? Okej. Mm. Okej, mam teraz szereg nowych możliwości. Możemy przyłączyć różnych wasali do swojego królestwa, możemy wysłać szpiegów. Możemy zażądać okupu od babki. Zarządzaj miastem. Zbuduj wieżą, yy, wieżę. Zrobię trochę jednostek. Mhm. Wieża więzienna. Kontynuuj. Chcę mieć wieżę więzienną. Garnizon zorganizować. Wait, what? Chwilka, chwilka. Tak, chcę zmienić politykę. O! Mm. Niech będzie po środku, centralizacja. Polityka niekorzystnie wpływa na handel. W sumie wyjebane. Z racji tego, iż będziemy plądrować dla hajsu. Poddaństwo. Wysoki poziom poddaństwa ma, ma zmniejszoną stronę bezskuteczność zbierania podatków dla króla i jego wasali, które zostanie utrzymać większe armii. Morale żołnierzy. Powszechne niewolnictwo. Dajmy coś takiego. Mhm. Centralizacja niech będzie po środku. Jakość wojsk. Chcemy mieć zajebistą jakość. Może nie będzie ich dużo, ale chcemy mieć zajebistą jakość. Nie wielkość, a e, jakość. Nie ilość, a jakość. Pamiętajcie, to jest przede wszystkim. Eee, markę, coś tam. No wiem po środku. Bo nie wiem, od czego to jest. Jesteśmy, mamy czerwone. Kuźwa, nasze państwo jest do jasnej cholery czerwone. O mój Boże, mam najlepszy kolor na świecie. Mamy czerwone. O mój Boże, ale jestem zajebisty. Patrzcie, ile mamy miejsca na wojsko! O kurwa mać. Wow! Are you fucking serious? Ile?
Ile? Wow! Wow! Do jasnej cholery! Wow! Ile my mamy możliwości zabierania luda? Najlepsze jest to, że e, Wejgirzy nie mają jak tam tego podbić, no bo patrzcie, po tej stronie jest Sładia, po tej ten, ale zajebiście. Mamy strasznie daleko od oddziału Nordów. No ale kij. Chodźmy nazbierać jednostki. Wow, ludziki, wow. Masakra. Dobra, lecimy tutaj. Zakładam, że nikt nie będzie chciał nam podbić zamku. O. Szczerze nie wiem, ile tego jest. Dobra, bierz te denary. Ile ich było? Zbyt dużo ranek mamy jednostek. Dobra, spieprzamy. Przez ten czas się podleczymy. Trochę kicha zostawiać. E... Wow, Rodokowie wypowiedzieli wojnę mi? Którzy to są Rodokowie? I czemu mi wypowiedzieli wojnę? Nadano ci prawo noszenia sztandaru. Sztandar za twój status przynosi haj. Który sztandar wybrać? A, co my tutaj mamy? Jakiś zajebisty sztandar. Um, jakiegoś smoka może sobie dojebmy, co wy na to? I oczywiście flaga musi być czerwona. Może ośmiornica. Albo kogut. By. Nie, a, jakaś zajebista czerwona flaga. O kurwa, to jest zajebiste, tylko to jest takie coś czerwone, nie? To? Nie, to brzydki, brzydki lew. O. O, aha. Ten mieczek jeszcze fajnie wygląda. Polska! <laughs> Polska, biało-czerwoni. Polska, biało... O, to jest zajebiste z tym łukiem, nie? Biorąc pod uwagę, jakim jestem zajebistym strzelcem. Ale chcę na czerwono, na czerwono. Mhm. Mhm. Ale fajne, fajne to jest możliwość wyboru. No, do flagi bym mógł sobie walić konie. Nie, jednak nie. O, się powtarzają. Dobra.
W takim razie... W takim razie wezmę tą flagę. Jest flaga deklarująca to, jak zostałem najlepszym na świecie łucznikiem. Nie, nie chcę się z wami bić. Jestem szybszy od was.
I'd slit your throat for a trinket.
Kurwa. Dobra, zapłacę. Spierdalajcie. Nie mam zamiaru się bić przeciwko nim. Dobra.
Stand and deliver.
Eee. Ile mi zostało golda? Denarów. Jebać. Zaczekaj przez jakiś czas. Okej, muszę zostawić tutaj swoje wojsko. I samemu zbierać swoje wojsko. Po prostu muszę. Z racji tego, iż... E, plum, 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 plum. Iż mogą nam podbić zamek, a tego nie chcę. Dobra. Zostawimy tutaj wszystkich. Garnizon. Dobra. Wszystkich. Zwerbujemy dwustu iluś. Wiecie co, jak teraz mam wszystkich werbować, to szczerze, wam się tego nie będzie chciało oglądać, ale mam zamiar zdobyć dwieście czterdzieści. Hmm. Chwila. Robiąc ministra Jeremusa, nie mam go w swoim wojsku. O kurwa. Ja muszę mieć go w swoim wojsku, nie może być ministrem. Sorry mi, Jeremus, ale się na mnie wkurwisz. Hmm. A, dobrze. Normalnie w miejscu. Wiecie co? Eee, myślę, że... Rzucimy Rolfa. Okej. Zajebiście. Jeremus jest po naszej stronie. Hmm, ranny? Co ty robisz przez cały czas? Dobra, jebać to. Dobra, lecimy do Nordów, ponieważ musimy się skupić na podbiciu innych zamków. No i co? Ten odcinek myślę, że będzie krótszy, no bo... No sorry, ale... Jesteśmy szyb, szybci, więc... Szyb, szybcy, więc nas nikt nie złapie. Hergici. Chwila! Rodocy to są którzy? Frakcje. Rodocy, Rodocy, Rodocy.
To są zieloni, przecież oni do nas ni chuja nie dojdą, jesteśmy na drugim końcu mapy. O mój Boże, ale i tak zwerbuję ilu się da ludzików. Dobra, ja na ten moment skończę, no bo co mam do roboty? Mhm. No i na ten moment skończymy. To jest krótszy odcinek, ja idę zbierać wojsko, trzymajcie się, do zobaczenia i widzimy się, kiedy mamy dwieście czterdzieści woja. Pa, pa.